Jakie są moje przewidywania na temat tego, jak zmienią się relacje damsko-męskie, jak zmieni się w ogóle nauka podrywania, budowania relacji z kobietami, nauka o kobietach? Uważam, że wrócimy do hardkorowego analoga, ponieważ będzie już taki przesyt, mm, przesyt wszystkiego, tych technologii, że w tym temacie, temacie relacji wrócimy totalnie do podstaw. No bo zobacz, i tak naprawdę w prawdziwym życiu masz realnie szansę zaprezentować się i mieć szansę poznać kobiety, których aplikacje randkowe, do których niekoniecznie dadzą ci dostęp. Kiedyś było odwrotnie, kiedyś dzięki aplikacjom randkowym można było poznać kobiety, które w realu byś nie poznał. Ale teraz, jeżeli aplikacje randkowe uzbrojone są w sztuczną inteligencję i kategoryzują cię do zbiorów ludzi pod kątem twojej atrakcyjności, pod kątem twoich zdjęć, pod kątem twoich opisów, to cały czas będziesz się kręcił w jednej tylko i wyłącznie bańce. Pytanie, czy ta bańka ci odpowiada. Jeżeli ona ci odpowiada, no to proszę bardzo, to korzystaj. A jeżeli chcesz czegoś więcej, to niestety tutaj, no, no niestety zostaje ci za, za y, działanie na żywo. I to jest piękne. Uważam, że wrócimy. Uważam, że wrócimy do tego. Ci, którym będzie naprawdę zależało, i uważam, że randkowanie na żywo, no to będzie najnowszy po prostu trend. Kolejna rzecz. Agenci A I. Dlatego też jest ważne to, żebyś miał uporządkowane social media, bo one będą czerpać informacje z Google'a, swoich social mediów i może być taka sytuacja, gdzie będziesz miał swojego agenta A I do randkowania, który będzie rozmawiał z, in-, z agentami A I innych kobiet i będą dopasowywać do ciebie matche. Kobiety, które do ciebie będą szczególnie pasować. To już jest właśnie kwestia tego, czy to ci odpowiada. Rzeczywiście to będzie aż tak trafne. Ale z tego, co widzę i z tego widzę, jak się zmieniało to na, na przestrzeni lat, jak zmienia się myślenie ludzi, którzy przychodzą, oczywiście wiadomo, są wyjątki, którzy, którzy przychodzą na szkolenia, czy jakie pytania zadają. Szkielet jest ten sam, ale sposób podejścia jest ten sam. Mi się wydaje, że kiedyś ludzie byli bardziej nastawieni na taką hardkorową, surową pracę. Obecnie wydaje mi się, że teraz ludzie chcą wszystko zrozumieć przed podejściem działania, przed podjęciem działania, przed zrobieniem podejść, przed y, mm, zrobieniem wszystkiego, co należy zrobić w praktyce. Chcą znać odpowiedź na każde pytanie. I uważam, że tak, tutaj to mocno zmieniło. Moim zdaniem, że teraz wydaje mi się, że ludzie są trochę mniej cierpliwi, że wszystko chcieliby na już, wszystko chcieliby na instant, e, wiesz, na kliknięcie palcem, ale w tym temacie to po prostu tak nie działa. Jeżeli chcesz mieć efekty, musisz włożyć trochę pracy, trochę czasami pracy, która będzie trwała dosyć dłużej niż zakładasz, ale to będzie pewna praca. Ale myślę, że do tego wrócimy. Myślę, że do tego wrócimy. Ponieważ widzisz, tak jak social media kiedyś działało w taki sposób, co co wiadomo, i nawet można sobie to potwierdzić, że podsuwało ci treści, które oglądają twoje, twoi znajomi. Teraz social media trzymają cię w bańce informacyjnej, czyli podsuwają ci treści, które ty sam wybierasz. Możesz to na przykład zobaczyć na podstawie YouTube'a, że kiedyś na YouTubie, czy na Facebooku, czy na Instagramie dostawało się treści, które obserwowali twoi znajomi. Teraz dostajesz treści, które obserwujesz tylko ty, więc jeżeli interesujesz się jakimś danym konkretnym tematem, to on będzie do ciebie non-stop wracał w propozycjach na, od YouTube'a, żeby utrzymać twoją uwagę, nie żebyś, nie żebyś eksplorował nowe tematy, które mogłyby cię zainteresować, tylko żeby cały, żebyś cały czas się kręcił w tym, co najbardziej lubisz, taki kanibalizm informacyjny. Czy tak będzie w świecie randkowym? Hmm. Widzisz, na pewno jakieś takie inicjatywy, wiesz, Manosfera, Red Pill i tak dalej, mogą dać wrażenie, że mężczyźni się budzą do czegokolwiek. Moim zdaniem nie, no bo te kanały mają tak, tak niszową oglądalność. Nawet na TikTok są tak niszowe tematy, że ten system będzie dalej, ten system będzie dalej funkcjonował tak, jak funkcjonuje. Bez obaw. I spokojnie przypuszczam, że te zmiany aż tak bardzo cię nie, nie dosięgną. Ale pierwsza rzecz. Pamiętaj, że jeżeli ty interesujesz się tematem randkowania, to też jesteś w jakiejś bańce, bańce, bańce informacyjnej. Jeżeli jesteś bardziej świadomy pewnych rzeczy, to pamiętaj. Jak wiesz, jak widzisz gwoździe, to i młotek też się znajdzie. Żebyś też nie popadał w paranoję, że w ogóle świat randek przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie, związki przestają mieć znaczenie. Bo to jest nieprawda. Po prostu ludzie, którzy mają takie udane związki, oni nie siedzą i nie nagrywają filmików na YouTube na temat tego, jak to związki się spieprzyły. Tak samo kobiety też nie robią tak. One są w tym czasie zajęte, zajęte, mm, zajęte mm, no, swoimi związkami. Też pamiętaj też o tym, że bardzo jeszcze, jeszcze bardziej istotne będzie dla twojego życia randkowego w przyszłości, to, czy dla twoich związków w przyszłości, to żebyś nauczył się odróżniać fake newsy i, i powiem szczerze tak, fake gurus. Bo są ludzie, którzy na przykład tak jak ja, zajmują się tym od wielu, wielu, wielu lat. Albo nawet nie muszą od wielu lat, ale robią to rzeczywiście po to, bo chcą wnosić jakąś tam wartość do życia ludzi i mają, są świadomi odpowiedzialności, którą biorą na siebie, wygłaszając pewne kwestie. A są, jest masa teraz, nawet dzięki temu, że po prostu ten temat stał się popularny i bardziej społecznie akceptowalny. Jest masa doradców, doradczyń w temacie relacji, jest to multum, gdzie jak ja zaczynałem, to było nas kilku w całej, całej Polsce. Kilku! Mówię o oficjalnych takich ludziach, które mogli znaleźć w internecie, którzy rzeczywiście z otwartą przyłbicą doradzali mężczyznom w tym, jak mają poznawać kobiety. Było nas kilku. Pięciu? Sześciu? Coś takiego? Jak ja zaczynałem. Może siedmiu? Z czego teraz już z, z tego, z tego teraz już jest spora część wybrała inne gałęzie swojego życia, mają do tego prawo, no wiesz. I okej. I teraz niestety trzeba, trzeba będzie jeszcze bardziej być czujnym na to i odróżniać, jakie informacje są prawdziwe, a jakie nie, ponieważ jest mnóstwo osób, które zwyczajnie zwietrzyły w tym interes. I ja nie mam nic do tego, jeżeli ktoś rzeczywiście wnosi e, wartość w życie ludzi, hmm, to niech robi, niech robi. Przecież ja też nie jestem w stanie dotrzeć do wszystkich ludzi na tym świecie i też nie jestem też dla wszystkich ludzi na tym świecie, jest to normalne, no też jest to jakaś tam nisza w niszy, to co tutaj proponuję, tak, no bo uczę podrywania, chcę, żeby było uczciwie, czy tam relacji, chcę, żeby faceci byli atrakcyjni dla kobiet w oparciu o jakieś takie, wiesz, wartości pozytywne, co może być dość takie, dość taką awangardą tutaj, ekstrawagancją w tym temacie. Hmm. Ale trzeba uważać, musisz uważać, bo jest masa ludzi teraz na TikTokach, nie TikTokach, zwłaszcza, zwłaszcza naj, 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 najdziwniejsze jest to, i oczywiście nie winię tutaj ludzi, no bo oni nie siedzą w tym rynku, że często mężczyźni biorą za dobrą monetę wypowiedzi pań na temat tego, na temat relacji, które tak naprawdę sprowadzają się do tego, że no te porady nie są najbardziej skuteczne i głównie on albo są to filmy kręcone tylko po to, żeby zebrać jak największy ruch, publiczność, społeczność, tylko pod deale reklamowe. Nie mają te filmiki za, za żadnego zadania yy, takiego, żeby rzeczywiście autentycznie pomóc. I na to też trzeba będzie uważać w przyszłości, moim zdaniem.
Bardzo dużo. I też pamiętaj o tym, że na przykład jeżeli używasz sztucznej inteligencji, ona i tak jest lepiej. I tak jest lepiej niż było. I tak jest lepiej niż było, bo ja na przykład, wiesz, jak używam czata G P T czy DeepSeeka, nie po to, żeby pisać opisy randkowe, to nie, nie, ale do, nie wiem, do, choćby, choćby do poprawy pisowni, ortografii, to, to nie ma tak, że, że czat G P T odmawia obsługi jakiegoś tematu, bo i zaczyna swoją gadkę, że relacje, bla, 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 szacunek, bla, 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 że tak nie można, tylko normalnie można zacząć już te treści w jakiś sposób mm, no, przetwarzać tutaj. No. Więc widzisz, uważam, że coraz większą, bardziej, coraz, coraz bardziej na wartości w przyszłości zyska prawda, czyli an-, takie surowe, anal-, analogowe doświadczenia między ludźmi. To będzie na wagę złota. I że tak jak <laughs> kiedyś, y, hmm, mm, powiedzmy dążono do tego, żeby człowiek nie był w stanie rozróżnić, czy pisze z maszyną, to uważam, że teraz dla własnego zdrowia psychicznego będziemy się upewniać, że na pewno z maszyną nie piszemy, że na pewno z maszyną nie rozmawiamy. Więc jeżeli mogę Ci radzić dwie rzeczy, jakie możesz zrobić, bo ja widzę to, ja widzę, pracuję z ludźmi, z ludźmi, widzę, jak social media wpływały na ich sposób myślenia, jak rozwój technologii wpływa na sposób myślenia w różnych wiekach, w grupach wiekowych. Jeżeli chcesz sobie naprawdę pomóc, naucz się poznawać kobiety na żywo, bez internetu, tam buduj swój świat, tam buduj swoje relacje, a jeżeli już używasz Instagrama, to tylko po to, żeby umawiać spotkania, a nie tylko siedzieć i klikać, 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 klikać. I technologia jest cudowna, ale niech będzie jedynie pomostem do tworzenia realnych doświadczeń, a nie siedzenia w jednej wielkiej informacyjnej bańce. Więc jeżeli chcesz naprawdę nauczyć się sprawdzonego od lat sposobu na to, znaczy metody na to, stylu życia, na to, stylu życia, który pomoże Ci poznawać kobiety prawdziwe i budować na żywo i budować prawdziwe relacje, to pod tytułem tego filmu klikasz wiadomo więcej i tam masz opis, w opisie masz link do mojej strony, do moich kursów, tam znajdziesz całą potrzebną wiedzę. Zapraszam.